Od kilku miesięcy już w Planetarium EC1 proponujemy Państwu pokaz pod tytułem Kosmiczne śmieci. Ale czym tak naprawdę są te śmieci? Skąd one się biorą? No, niestety, ale biorą się z naszej ludzkiej działalności. Są to części satelitów, które uległy jakimś zderzeniom czy innym katastrofom na naszej orbicie okołoziemskiej. Są to całe satelity, które także uszkodziły się i nie są już w stanie dla nas pracować. Bardzo częstym pytaniem, które pada po tym pokazie jest, jaki w zasadzie był największy kosmiczny śmieć i nie będę ukrywał, z początku sprawiało nam to pytanie pewien problem. Okazuje się, że takim największym śmieciem, który swego czasu znajdował się na naszej orbicie, była dawna stacja kosmiczna radzieckiej produkcji, która nazywała się Mir. Wystrzelona w 1986 roku, aż do 2001 świetnie się sprawdzała. Wtedy jednak zdecydowano, że najwyższy czas postawić na coś nowego. Zdecydowano o deorbitacji tej stacji, czyli po prostu o jej strąceniu niejako w ziemską atmosferę. No i faktycznie większa część Mira spłonęła ostatecznie w atmosferze naszej planety. Niektóre drobniejsze części spadły na powierzchnię, ale w sposób całkowicie kontrolowany. Także tego największego śmiecia już na naszej orbicie nie ma. Nadal są ich jednak tysiące. W jaki sposób sobie z nimi poradzić? Co zrobić, żeby nie przeszkadzały nam w dalszej eksploracji kosmosu, w dalszym korzystaniu z tej orbity? O tym opowie nam już pokaz Kosmiczne Śmieci, na który z całego serca zapraszam Państwa do Planetarium EC1.